Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Jeśli uda mi się go zmontować i opublikować, to będzie już czwarty na moim kanale. Jak szybko czas leci. Dzisiejszy dzień zaczynam zestresowana i zlękniona, ponieważ za chwilę mam jazdę samochodem przed egzaminem praktycznym z prawa jazdy. Wykupiłam sobie kilka godzin, żeby pojeździć, bo po ostatnim egzaminie troszeczkę się załamałam i postanowiłam, że zrobię sobie przerwę. Ta przerwa wyszła na dwa i pół miesiąca. Mniej więcej przyczyniło się też do tego to, że terminy na egzamin są jakie są. Dlatego stresuję się, że zapomniałam, jak się jeździ i też wykupiłam sobie godziny z innym instruktorem i trochę zastanawiam się, jak to będzie, co to będzie za człowiek, czy czasem nie powie mi, że w ogóle się nie nadaje do jazdy i powinnam sobie odpuścić. To chyba jest największy mój strach. Wiem, że to jest nieracjonalne, ale mój mózg podpowiada mi, żebym się bała. Pewnie po jazdach stwierdzę, że zrobiłam overreacta i że nie warto było się tak stresować, ale teraz kto mi zabroni? Kto mi zabroni się stresować? No. Elo, przeżyłam. Postanowiłam się wynagrodzić, bo przez to, że przez stres troszkę ściska mnie w żołądku, to nie wypiłam kawy, ale teraz już mogę. I w sumie nie było tak źle, oczywiście e, dzień jak co dzień, najpierw się stresuję, wyobrażam sobie najgorsze scenariusze, a później to się nie sprawdza. Chciałabym umieć bardziej kontrolować stres w takim, takiej fazie aktywnej, kiedy zaczynam sobie e, nakręcać wszystko w mózgu, ale jeszcze nie wymyśliłam takiego sposobu, który by działał na dłuższą metę, bo na przykład ćwiczenia oddechowe czy taki butterfly hug, zaraz Wam pokażę, o co chodzi, działa przez chwilę, wtedy kiedy to robię, <laughs> a później przestaje działać. I generalnie i, postawię sobie tu. Butterfly hug chodzi o to, że kładziesz sobie tutaj dłonie I, i o tak oklepujesz siebie z jednej, z drugiej, z jednej, z drugiej. I to bardzo działa kojąco na układ nerwowy, więc jak mamy czas takiego stresu, lęku i niepokoju, to taki butterfly hug może dać nam ulgę chwilową, jak dla mnie, albo w sumie na dłuższą metę, jeśli stosować to regularnie. Myślę, że właśnie to jest to, że nie stosuję tego regularnie, to może dlatego mam takie problemy ze znalezieniem dla siebie sposobu. No, w każdym razie nie było tak źle. Czas na kawkę. Pierwsza kawusia dzisiejszego dnia. Wasze zdrowie. Powiem Wam, nie nagrywałam vlogu przez tydzień, zrobiłam sobie przerwę, bo i tak mam sporo materiału do zmontowania, a nie nadążam z tym wszystkim. Więc wracam do nagrywania i mam takie wrażenie, że przestałam umieć, przestałam umieć? Tak się mówi? W każdym razie oduczyłam się troszeczkę nagrywania i mówienia do kamery, ale lecimy z tym dniem, z tym vlogiem, będzie wszystko w porządku. Taka jestem mądra po tych wszystkich jazdach, <laughs> a jeszcze dwie godziny temu po prostu robiłam pod siebie ze strachu. Mam dość dużo energii, co jest nietypowe, więc postanowiłam, że zrobię bardziej ambitną kolację i dzisiaj na kolację mamy gofry.
Werdykt? Bardzo dobry gaf- gofry. Gafry. <laughs> Zrobiłam sobie też sos ze skyra i dżemu sto procent. Dodałam później off camera wiórki kokosowe. Wchodzi jak złoto. Nawet lepiej niż bita śmietana. Hejo. Wczoraj miałam taki super dzień, dużo energii, udało mi się pomedytować, napisać w dzienniku, zrobić rozciąganie, ponadto byłam na tych jazdach Elką, ponadto pracowałam. Naprawdę bardzo fajny dzień, tylko wieczorem dopadła mnie migrena, więc przez e, trzy godziny wegetowałam, ale przeszło mi i mogłam spokojnie zasnąć. E, za to dziękuję. Z rzeczy ważnych to odgruzowanie pralki. Nie wiem, czy kojarzycie, że niektórzy ludzie mają taki, takie krzesło, na którym układają ubrania, które nie są zbyt brudne, żeby je jeszcze wyprać i zbyt czyste, żeby włożyć je do szafy. No to u mnie takiego krzesła nie ma, za to jest pralka i to jest dla mnie pralka of shame, więc troszkę ją odgruzuję i wstawię prania na dzisiaj. O mój Boże, ale ja się czuję teraz produktywna. Mimo że to jest bardzo mała rzecz, że wstawiłam to pranie, to jedna rzecz z listy odhaczona i jestem z siebie dumna. Jak to mówi Aga Sawa, balans zdrowych rzeczy i syfu powinien się zgadzać, więc dzisiaj sobie przetestujemy nowość w Żabce, taki Red Bull, biała brzoskwinia, oczywiście bez cukru, bo nie piję generalnie rzeczy z cukrem. Uważam, że kalorii można sobie jeść i lubię dobrze zjeść, widać po mnie, ale piję zawsze bez cukru. Próbujemy. Zrobimy sobie taki A S M R. Mam nadzieję, że było to słychać. Pachnie pięknie brzoskwiniowo.
Mm, taki dość kwaśny jest. Faktycznie czuć tą brzoskwinię. Coś w stylu takich brzoskwini z puszki. Jest dość słodki. Nie wiem, jak prezentuje się ta wersja z cukrem, ale ten jest dość słodki. Jest kwas na pewno, ale generalnie dobry, bo lubię takie smaki. Chociaż moim faworytem dalej zostaje taki różowy Red Bull, który niedawno też wyszedł. On jest chyba o smaku leśnych owoców i chyba ten mi bardziej smakuje. A ten też ok. Można sobie spróbować, jeśli tak jak ja dbacie o balans syfu do zdrowych rzeczy. Bardzo się cieszę, że udało mi się odhaczyć medytację, że o tym pamiętałam. Patrzę w przyszłość z nadzieją, że uda mi się utrzymać ten nawyk. Kiedyś najdłużej medytowałam codziennie, chyba przez pół roku i widziałam dobre rezultaty, szczególnie na to, że dużo myślę. W sensie zaczęłam myśleć mniej, zaczęłam być bardziej spokojna, mniej latać i umiałam skupić się o wiele dłużej niż na przykład przed medytacją albo po tym, jak zostawiłam ten nawyk. Mega mi się podoba też aplikacja Headspace. Nie wiem, czy będzie widać, że jest napisane, że siedemset jeden osób, siedemset jedna osoba, siedemset jeden osób? Nie wiem. Medytuje właśnie ze mną i fajnie jest tak poczuć, że nie jestem sama. Taki śmieszny feature, który może dla niektórych być obojętny. Mała rzecz, a cieszy. Przynajmniej mnie. Boże, ale mam dzisiaj słaby dzień na siłownię, ale liczy się to, że poszłam. I generalnie jednym z najlepszych skilli, których się nauczyłam za ostatnie, nie wiem, rok, to to, żeby się nie karać za takie dni i po prostu rozumieć, że jak kiedyś daję z siebie sto procent i moja faktyczna pojemność to sto procent, to będzie to zajebisty dzień, ale jak daję z siebie sto procent przy pojemności dwadzieścia procent, to też jest dobrze i przynajmniej byłam, zrobiłam coś dla siebie i, i fajnie. No co?
Fajnie i polecam wszystkim takie podejście, chociaż mówi to osoba, która przez większość swojego życia się zazwyczaj karała za takie gorsze dni i później nadrabiała to albo po prostu zaciskała zęby i robiła cięższy trening, mimo że nie czuła się na to, więc nie róbcie tak jak ja. To zwierzaki, idziemy na balkon. Siema, witajcie z nad śniadania takiego jak zwykle, więc nie mam co opowiadać, nie mam żadnych faz, cały czas jajka, nic się nie zmieniło. Chciałam po prostu się przywitać i rozpocząć ten dzień we vlogu. Śniadanie zjedzone i możecie teraz zgadywać, co będzie. Trzy, dwa, jeden. Oczywiście kawusia. No słuchajcie, najważniejszy jest smak i zawsze tak mówię, jak nie wyjdzie mi latte art. No ale nie jest to najładniejsza kawusia całej mojej kariery kawowej, przyznam szczerze. Hej, wróciłam właśnie z trzecich jazd w tym tygodniu, już ostatnich przed egzaminem. Jutro o dziesiątej wyruszam elką egzaminacyjną zdawać egzamin. Mam nadzieję, że mi się uda. Czy czuję, że wszystko umiem? Zdecydowanie nie. Czy uważam, że jestem dobrym kierowcą? Myślę, że powinno wyjść to w praniu i że powinnam nabrać doświadczenia. Czy podoba mi się jeździć? Tak, zdecydowanie. Chciałabym mieć już prawo jazdy i ruszyć w drogę i poćwiczyć po prostu te skille, które zdobyłam, albo zdobyć tych, których zdobyć mi się nie udało podczas kursu. Liczę, że uda mi się jutro zdać, bo już mam dość tych egzaminów. Więc trzymam za siebie kciuki i stay tuned, jutro <laughs> na pewno Wam opowiem, jak mi poszło.
Siema. Dzisiejszy dzień zaczynam od auta, bo w sumie przed egzaminem na prawo jazdy nie miałam ochoty nic mówić, rozmawiać, ani nic robić. Bardzo byłam zestresowana. Poszło dobrze, nawet czterdzieści minut sobie jeździłam, ale nic, nic to nie dało, bo i tak negatywny. <laughs> Wymusiłam pierwszeństwo na rondzie, więc sobie jeszcze nie pojeżdżę przez miesiąc co najmniej, bo pierwszy termin na egzamin chyba złapałam dwudziestego siódmego maja. Dzisiaj jest dwudziestego piątego kwietnia, także sobie trochę poczekam. Pewnie znowu złapię jakieś dodatkowe jazdy, bo czuję się bardzo nieprzygotowana i zestresowana jeszcze bardziej niż to potrzeba, jak nie jeżdżę długo, bo mam takie wrażenie, że jestem totalnie nierozjeżdżona, zapomniałam jak się jeździ i tak dalej. No i tyle, nie? Co zrobić? Jedziemy sobie do Warszawy, bo chyba o tym nie mówiłam, że idziemy do Warszawy. Nie ma jakichś żadnych, żadnych większych planów, na dzisiaj przynajmniej. Jutro idziemy lepić z gliny kubek i czarkę. Andrzej nie jest zbyt zadowolony, bo nie lubi gliny. <laughs> Ale nie miał wyboru, bo już potwierdziłam termin, jak mnie pytała ta dziewczyna, która zapraszała nas do swojej pracowni. No a dzisiaj pewnie jak zwykle turystyka gastronomiczna, tak się to nazywa? Turystyka gastronomiczna, coś fajnego do zjedzenia. Mam nadzieję, że nie będziemy stali w kolejkach, bo jak byłam w Warszawie na festiwalu kawy, to raz mi się udało zjeść w tym miejscu, gdzie chciałam zjeść i to szczęśliwym trafem, bo akurat zwolniły się stoliki, a wszystko reszta było na rezerwację albo stanie w kolejce po godzinie. Nie udało mi się pójść na żadne japońskie, ani koreańskie, niczego ciekawego spróbować w Warszawie wtedy, bo naprawdę gigantyczne kolejki do każdego lokalu skutecznie zniechęcały, więc jadłam pizzę przez dwa dni <laughs> na obiad i na kolację. No i mam taką nadzieję, że złapiemy kawkę, ale zobaczymy jak to będzie, bo dopiero za cztery godziny jesteśmy na miejscu, a za cztery godziny może zmienić się wszystko, łącznie z całym naszym życiem. No, więc tyle, widzimy się w Warszawie.
Jak, jako ludzie się zakochujemy i, i, i może
To co, dotarliśmy. Witajcie w stolicy. Od razu czuć ten wielkomiejski wajbik. Jaka generalnie Warszawa jest ładna, jak tu nie jest szaro, buro i ponuro, czyli czytaj jesienią i zimą. Pierwszy raz tutaj jestem późną wiosną, slash latem, bo w sumie <laughs> tutaj jest tak zielono. Naprawdę mnie to zdziwiło, bo na Pomorzu to jeszcze, jeszcze trochę gdzieniegdzie łyso. Zaczynają tylko bzy tam coś się rozwijać, a tutaj wszystko kwitnie, pachnie, lata. W sumie to lipy już puszczają te swoje puchy i one wszyscy wszędzie latają. Ale naprawdę bardzo ładnie jest, jak jest zielono. O, i słychać ptaki. Fajnie.
Bardzo dobre to było. Udało nam się trafić w porę lunchową, więc zapłaciliśmy za dwa koreańskie kurczaki z ryżem i dwa napoje dziewięćdziesiąt złotych, co uważam za bardzo dobry wynik. I dawno chyba tak tanio nie jedliśmy jakichś dwóch obiadów i napojów w restauracji. Trochę dziwny był ten sos dla mnie, bo przywykłam, że koreańskie jest bardziej słodko-ostre, a on był trochę pomidorowy, taki kwaskowy, więc było to nietypowe i trochę nie to, czego się spodziewałam, a jednak jak człowiek się nastawi, to się nastawi i ciężko jest zmienić swoje zdanie. Ale mimo to nie mówię, że było złe, było całkiem, całkiem dobre. Właśnie odkryłam, że ten puch, który lata, jest z kasztanów, a nie z lipy. Bardzo przepraszam, pani Lipo. Dzień dobry, w nowym pięknym dniu. Myśmy się już wy, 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 już nie umiem gadać, dopiero się obudziłam, <laughs> wymeldowali z mieszkania. I w ogóle miałam taką rozkminę, że realne życie wygląda tak, że ludzie sobie jadą na jakieś wakacje i wynajmują mieszkanie o, w takim bloku, a nie w pięciogwiazdkowym hotelu jak influencerki. I zazwyczaj jak oglądam, że ktoś sobie jedzie na weekend do Warszawy i wynajmuje sobie hotel za tysiąc za noc, to mam wrażenie, że jest ze mną coś nie tak, a potem sobie przypominam, że po prostu ludzie o tym nie mówią w internecie za bardzo i dość często, że zwykły, normalny Kowalski wynajmuje sobie po prostu mieszkanie w jakimś starym bloku, żeby było taniej, żeby mieć budżet na to, żeby wydać go na jakieś inne rzeczy, przyjemności i atrakcje, aniżeli po prostu mieć piękny pokój z jacuzzi. No, także tak.
Okej, była ta kawa, okej, była ta matcha. Tylko trochę smutno mi, że były do wyboru dwa rodzaje mleka, bez laktozy i owsiane. Owsianki mi w ogóle nigdy nie pokazywać. No, no, jestem hejterem owsianki. Kiedyś za bardzo się przejadłam tą owsianką i teraz jak czuję smak owsianki, to mam takie... Ciekawe, ile razy powiedziałam słowo owsianka przez ostatnie parę sekund. Anyway, było okej. Bardzo dobra cynamonka. Taka bardzo wilgotna. Dużo cynamonu, dużo nadzienia. Bardzo fajno, fajnie przełamane przez ten taki krem u góry. On był taki waniliowo-śmietankowy, bym powiedziała. No taki fajny był. Taki fajny, no. <laughs> Bardzo dobrze się bawiłam. Nauczyłam się lepić kubki, jak widać na załączonych obrazkach. I nie spodziewałam się, że tak mi się spodoba i że wyjdzie mi naprawdę ładny kubek. Teraz tylko trzymam kciuki, żeby nie odpadło, nie odpadł uchwyt w trakcie wypalania, bo jak kiedyś byłam na toczeniu na kole, to odpadł mi uchwyt od mojej, mojego kubeczka i niestety nie udało się go uratować. Więc trzymam teraz za ciebie kciuki i za mój kubek, żeby dzielnie się wypalał w tym piecu. Siema, witam się z wami już po piętnastej, bo dzisiaj taka huge zamuła po prostu wjechała, popodróżowa. W tym noclegu, w którym byliśmy, nie mogłam się wyspać. Cały czas się budziłam i obudziłam się finalnie o szóstej rano. Niewyspana, nic a nic. W końcu swoje to swoje, moja ulubiona poduszka, mój materac, na którym się najlepiej śpi. To są chyba pierwsze oznaki starzenia się, że nie mogę się wyspać poza domem, bo potrzebuję mojej poduszki ortopedycznej i mojego wyselekcjonowanego materaca. Spałam bardzo długo, ponad dziewięć godzin, więc czuję się no zamulona. Zawsze tak jest, jak za dużo śpię. W związku z tym wrzucam dzisiaj na luz. Jedyne, co mam dzisiaj o osiemnastej, to kolejny zjazd, już trzeci mojego kursu uważności, o którym mówiłam też w poprzednich vlogach. Jest to kurs M B S R, czyli Mindful Based Stress Reduction. Dzisiaj dostałam już maila z zapowiedzią i będzie taka uważna aktywność fizyczna. Trochę, trochę się cieszę nawet, bo na zamułę zawsze ruszanie ciałem pomaga, więc czekam do osiemnastej, jeszcze niecałe trzy godziny zostały, a tymczasem idziemy sobie na spacer. Mam taką małą misję, żeby kupić okulary przeciwsłoneczne, bo cały czas mrużę oczy i no, w moim wieku to już trzeba o tym pomyśleć, żeby nie były zmarszczki.
No. A tak naprawdę to chcę zadbać o swój komfort, jak wychodzę. O, kotek. <laughs> Jak wychodzę na dwór, żeby nie mrużyć oczu, też nie nadwyrężać, nie, nie wystawiać to na mocne światło słoneczne. Przydadzą mi się na lato w każdym razie.
To już tak,
Wróciliśmy. Kupiłam takie okulary. Jak dla mnie bardzo nietypowe, ale fajnie to wygląda. Mi się podoba. No cóż, trzecie spotkanie z kursu uważności zakończone. Bardzo się cieszę, że byłam dzisiaj i że udało mi się pokonać moją zamułę. Ostatecznie pokonałam ją podczas praktyki uważnego ruchu, ale to, że nie scrollowałam telefonu siedząc na kanapie i zataczając się w swojej zamule, tylko popisałam sobie w dzienniku, zrobiłam prysznic, wzięłam prysznic. Wypiłam sobie elektrolity, dodatkowo mnie wspomogło w tej mojej walce. Także już jak na tradycję przystało, czyli chyba drugi albo trzeci raz, bo wydaje mi się, że nie nagrywałam przez jakiś czas, zakończę ten vlog właśnie po praktyce uważności, po spotkaniu na kursie uważności. Dziękuję, że byliście ze mną przez te kilkadziesiąt minut i widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się cieplutko.